Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek. Znowu mam zdrapeczkę za pięć złotych, krzyżóweczkę, e, tym razem w kolorze pomarańczowym, numer trzydzieści pięć. Mamy tutaj słowo bonusowe garnek, no i zobaczymy, co nam ta zdrapka ugotuje, czy będzie jakaś wygrana, czy nie. Zaczynamy sobie drapać, będę tutaj przytrzymywać i drapiemy literka N. Garnek, od razu mamy tutaj. No i szukamy N. Donieck, rodzynki. Oj, powiem Wam, że warstwa kiepska. Przy, przy, yy, przybliżę i widzę, że tak yy, strasznie ten fokusuje, ale N, Tycjan, Renta, Ateny. No, kiepsko drapie się naprawdę. Warstwa fatalna. No dobrze. Literka J. Mamy tu? Niestety nie ma, ale tutaj mamy J. Gajowej. Więcej nie ma. Literka I. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Tutaj jest I. Wiza. Arbiter. Igor. Gigant. Ok. Literka T. Blat. Tutaj mamy T. Tutaj mamy T. Ok. Teraz tym. Ateny. Arbiter. Renta. No i koniec. Kolejna literka jest literka X. Ale czy coś tutaj jest, to nie wiem. Wydaje mi się, że nie ma. Literka F. Szukamy F. V. Teraz tu. Nie ma chyba. No nie widzę. Ok. Kolejna literka jest literka B. Bóg. Blat. Kolumb. Więcej nie ma. Z tej strony B M W. No i więcej nie ma. Kolejna literka jest to G. Garnek. Bóg.
Więcej nie widzę. A z tej strony Ryga, Igor, Ogar, Gajowy. Ok, mam wrażenie, że wydrapię dziurę. Literka Y, rodzynki, haczyk, Eryk, Tym, Ryga, Ateny, Gajowej. No i więcej nie ma. Literka S. Osa, Los, Deska, Oslo. Teraz z tej strony tutaj mamy S i tutaj mamy S. I to by było na tyle. Literka mhm, raczej nie ma, więc nawet nie szukam. Literka O. Heron, Donieck, Oslo, Rodzinki, Osa, Los. I tutaj mamy jeszcze O. Dobrze. Zakopane, Orka, Oka, Gajowej, Igor. No i to było na tyle. Literka D. Donieck, Rodzynki, Deska, Ada. To było na tyle. I teraz z tej strony tutaj D chyba w ogóle nie ma, bo nie widzę. Dobra. Literka P. P. Z tej strony jedną. Tutaj mamy. Tutaj jest. I więcej nie ma. Cztery literki nam zostało. Z. Tuluza. Mm, więcej nie ma. A z tej strony mm, też nie ma. A nie, tutaj mamy Zakopane. Zakopane, dobrze. Literka H. Herod. Więcej nie ma. A z tej strony? No, niestety nie ma. Ale tutaj jeszcze mamy wiza. O, zgubiłam literkę. Jeszcze mamy dwie literki. I mamy literkę A i tutaj mamy dwa słowa. Ada i Osa. No, wiadomo, że garnek już nic nie będzie, bo... Ale mamy dwa słowa. Może jeszcze coś się pojawi. A, A, V. No, literki L potrzebujemy, żeby było wygrana.
Uff. Ok, no więcej nie ma. Teraz tutaj A, Gajowej, Ewa, O, Ogar. Tutaj mamy K. Tutaj mamy gigant słowo. A i A. Tutaj tak naprawdę jedno. Dobra, ostatnia literka. Jest to literka U. I mamy wygraną, kochani. Bóg. Bóg. Trzecie słowo. Ok. Wydaje mi się, że a tutaj jeszcze Z przegapiłam, no ale tak czy siak, no nie ma innej. A z tej strony, a tutaj w ogóle nie ma. No to tak wygląda na to, że jest wygrana. Zobaczymy, czy będą takie same kontrolne. A, A, tak jest. Zwrocik mamy. No to sobie bardzo się cieszę. Nie powiem, gdzie jest trzecie A. O Boże, o Boże, co za zdrapka. Warstwa straszna. Tak, jest tutaj trzecie A. No bardzo się cieszę, naprawdę. <laughs> No i co, kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek. Widzę, że tutaj krzyżóweczki mi sprzyjają, no ale wolałabym wygrać coś więcej niż pięć złotych, ale zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. Mogłoby być, nie? dwadzieścia złotych. No ale nie ma. Dobrze, dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam Was serdecznie. Kto jest na wakacjach, to odpoczywajcie, kto nie, no to miłej pracy. Ja jestem na wakacjach, więc odpoczywam. I co? Do zobaczenia. Buziaki, pa, pa.